Góry Sowie. Z pozoru spokojne, porośnięte lasami pasmo Sudetów, skrywające jednak jedną z największych tajemnic XX wieku. To właśnie tutaj, pośród surowych skał i głębokich dolin, Trzecia Rzesza rozpoczęła projekt, który do dziś budzi grozę, fascynację i lawinę pytań bez odpowiedzi. Riese, gigantyczne podziemne miasto wykute w ciszy i cieniu wojny. Dlaczego powstało? Czego miało strzec? I czy naprawdę zostało ukończone? Wędrując po tych terenach, trudno oprzeć się wrażeniu, że czas stanął tu w miejscu, a przeszłość wciąż oddycha pod ziemią. W tym filmie zajrzymy za kurtynę historii, dotkniemy mroku, który do dziś wypełnia sowiogórskie tunele i sprawdzimy, co pozostało po jednej z najbardziej tajemniczych inwestycji hitlerowskich Niemiec. Jesteście gotowi? To ruszamy w głąb, dosłownie i w przenośni. Góry Sowie od wieków stanowiły naturalną barierę i miejsce schronienia. Ich dzikie, trudno dostępne tereny były świadkiem wielu wydarzeń, ale to, co wydarzyło się tu w czasie II wojny światowej, przeszło do historii jako jedna z największych zagadek militarno-inżynieryjnych XX wieku. W 1943 roku, kiedy losy wojny zaczęły się odwracać przeciwko III Rzeszy, niemieckie dowództwo zdecydowało o rozpoczęciu tajnego projektu o kryptonimie Riese, co w języku niemieckim oznacza olbrzym. Lokalizacja, niedostępne i odludne Góry Sowie nie była przypadkowa. Teren ten gwarantował skrytość, trudność dostępu dla aliantów i możliwość ukrycia prac budowlanych przed wzrokiem świata. Oficjalnie projekt miał być kompleksową siecią podziemnych sztolni, hal i tuneli, mogących pełnić funkcję kwatery głównej Adolfa Hitlera. W praktyce jednak jego cel do dziś pozostaje nieznany. Na przestrzeni lat powstało wiele teorii, od tajnych laboratoriów, przez fabryki zbrojeniowe, aż po miejsca związane z badaniami nad bronią jądrową i technologią V. Za realizację projektu odpowiadała organizacja Todt, a do jego budowy wykorzystano tysiące więźniów z obozu Gross-Rosen i jego filii. Pracowali oni w nieludzkich warunkach, bez odpowiedniego sprzętu, w zimnie i wilgoci, często po kilkanaście godzin dziennie. Śmierć była codziennością, a ich los zapomniany. Dziś, gdy zaglądamy do wnętrza sztolni w Walimiu, Osówce czy Włodarzu, możemy jedynie domyślać się ogromu przedsięwzięcia. Wydrążone w skale korytarze, potężne komory i niedokończone konstrukcje robią wrażenie nawet dziś. Część kompleksów została wysadzona, inne, jakby porzucone w pośpiechu. To rodzi kolejne pytania. Czy Niemcy zdążyli przenieść tam coś cennego? Czy pod koniec wojny ukryto w Górach Sowich tajemnicze dokumenty, prototypy broni albo złoto? Wielu poszukiwaczy wierzy, że tak. Historia projektu Riese nie kończy się z kapitulacją III Rzeszy.
W latach powojennych władze PRL zainteresowały się kompleksem, prowadząc ograniczone badania, lecz bez pełnego sukcesu. Współcześnie wielu eksploratorów, amatorów i profesjonalnych badaczy wciąż przeczesuje okoliczne lasy i zbocza, próbując dotrzeć do jeszcze nieodkrytych fragmentów kompleksu. Co ważne, do dziś nie odnaleziono żadnej oficjalnej dokumentacji, która tłumaczyłaby dokładny cel budowy, harmonogram prac czy plany końcowe. To tylko pogłębia aurę tajemnicy. Projekt Riese pozostaje symbolem ludzkiego cierpienia, szaleństwa wojny i technologicznej ambicji, która być może wyprzedzała swój czas. Góry Sowie, choć piękne, kryją w sobie mrok, który wciąż przyciąga, fascynuje i niepokoi. Wędrując po tych terenach, trudno oprzeć się wrażeniu, że ziemia wciąż skrywa więcej niż mówi, a echo tamtych wydarzeń wciąż odbija się w zimnych ścianach wykutych tuneli. To, co pozostało po projekcie Riese do dziś, wprawia w zdumienie inżynierów, historyków i pasjonatów architektury militarnej. Choć wiele z tych struktur nie zostało ukończonych, już to, co możemy zobaczyć, pokazuje skalę, ambicje i coś, co budzi niepokój. Zacznijmy od faktów. Kompleksy Riese, między innymi Osówka, Włodarz, Rzeczka, Soboń, Jugowice i Gontowa, to niezwykłe bunkry czy podziemne korytarze. To rozbudowane, wielopoziomowe systemy hal, sztolni i tuneli, wykute w twardej górskiej skale, zabezpieczone żelbetonem i rozplanowane z niezwykłą precyzją. W niektórych miejscach wysokość komór sięga nawet 10 metrów, a szerokość pozwalałaby na poruszanie się pojazdów lub montaż wielkich maszyn. Sugeruje to, że Niemcy planowali coś znacznie więcej niż jedynie schrony, być może fabryki, centra dowodzenia albo ukryte laboratoria badawcze. Kłopot w tym, że planów nie ma. Dokumentacja została zniszczona lub zaginęła. Co jeszcze bardziej niepokojące, wiele korytarzy prowadzi donikąd, kończy się nagle albo wskazuje na możliwość istnienia kolejnych, nieodkrytych odnóg. Część badaczy sugeruje, że to celowe działanie, dezinformacja i zabezpieczenie. Inni mówią wprost, część kompleksów została zasypana lub zabetonowana już po wojnie, być może przez wojska radzieckie. Zastanawiające są też zastosowane rozwiązania techniczne. W miejscach, gdzie budowlańcy powinni mieć problem z dostępem do prądu czy wentylacji, odkrywamy ślady zaawansowanych instalacji, rury wentylacyjne, kanały techniczne, systemy odprowadzania wody. To nie są struktury prowizoryczne, to zaawansowane konstrukcje, jakby projektowane na dziesięciolecia użytkowania. Niektóre hale posiadają otwory w stropach, które mogły służyć do montażu suwnic lub innego ciężkiego sprzętu. Czyżby planowano tutaj linie produkcyjne, na przykład dla rakiet V2 albo jeszcze bardziej zaawansowanej technologii?
W części Osówka odnaleziono fundamenty wielkiego budynku naziemnego, tak zwane kasyna lub hali montażowej, który nie pasuje do typowych funkcji wojskowych. Kolejna zagadka. Obok odnaleziono betonowe ślizgi, prowadzące z wyższego poziomu na niższy, jakby coś ciężkiego było tam transportowane. Ale po co? Niektóre ściany wykazują ślady spalenizny, inne są dziwnie odbarwione, jakby reagowały z nieznanymi substancjami chemicznymi. Czy w kompleksie testowano nowe rodzaje broni? Wiele na to wskazuje, ale brak jednoznacznych dowodów. Pojawiają się też relacje, że już po wojnie podczas eksploracji tuneli niektórzy robotnicy zaczęli odczuwać dziwne dolegliwości, zawroty głowy, mdłości, problemy ze snem. Nikt nie potrafił tego wyjaśnić. Do dziś w niektórych miejscach panuje chłód nienaturalny jak na warunki podziemne, a sprzęt elektroniczny często zawodzi. Przypadek? A może echo wydarzeń, które miały tu miejsce i których nie da się już odtworzyć? Architektura kompleksów Riese jest pełna sprzeczności, imponująca i przerażająca, przemyślana i jednocześnie niekompletna. Niezależnie od tego, ile jeszcze uda się odkryć, jedno jest pewne. Projekt Riese nie był tylko gigantycznym placem budowy. Był czymś więcej. Był planem, który do dziś pozostaje poza zasięgiem naszego zrozumienia. I może właśnie dlatego wciąż tak bardzo fascynuje. Góry Sowie od wieków przyciągały ludzi swoją dzikością i tajemniczością. Ale to dopiero wydarzenia z czasów II wojny światowej i późniejsze nadały temu miejscu atmosferę prawdziwego niepokoju. Krążące po okolicy legendy, relacje świadków i tajemnicze zjawiska sprawiły, że projekt Riese obrósł nie tylko mrokiem historii, ale też cieniem opowieści, które trudno racjonalnie wytłumaczyć. Zaczyna się od pogłosek o zaginionych robotnikach. Wiele relacji, także tych powojennych, mówi o ludziach, którzy weszli do sztolni i już nigdy nie wrócili. Jedni mówią o zawaleniach i pułapkach, inni o celowym ukrywaniu świadków przez służby specjalne. Jednak są też historie, które trudno zrzucić na karb przypadków. Pewien mężczyzna, który eksplorował jedną z nieoznaczonych odnóg kompleksu Włodarz w latach 80., twierdził, że słyszał wyraźne głosy i krzyki, jakby ktoś błagał o pomoc, a jednocześnie zbliżał się z głębi tunelu. Kiedy zawrócił, światło latarki zaczęło migotać, a po chwili całkowicie zgasło. Wyszedł na zewnątrz dopiero po kilku godzinach, zdezorientowany i przerażony. Podobnych relacji jest więcej. Inna historia pochodzi od strażnika leśnego, który w latach 70. patrolował okolice Osówki. Podczas jednego z patroli natknął się na niewielką wnękę w skale. W środku dostrzegł drewnianą skrzynię, a przy niej dwa szkieletorowate ciała w strojach cywilnych. Gdy wrócił z posiłkami, wnęki już nie było. Teren przeszukano, ale bez skutku. Oficjalnie niczego nie znaleziono. Nie brakuje też opowieści o dziwnych światłach i zjawiskach optycznych, które pojawiają się nad kompleksem Gontowa lub w okolicach rzeczki.
Ludzie mówią o kulach światła unoszących się nad drzewami, błyskach w środku nocy, dziwnych, cichych eksplozjach. Niektórzy uważają, że to pozostałości po eksperymentach z tajną bronią. Inni, że Góry Sowie wciąż pamiętają cierpienie tych, którzy ginęli w podziemiach. Wśród lokalnej ludności krąży także legenda o czarnym inżynierze, postaci w mundurze SS, bez twarzy, który podobno pokazuje się nocą w okolicach wejść do sztolni. Ma przechadzać się w milczeniu po ścieżkach, jakby czegoś pilnował. Każdy, kto próbował go podejść, tracił orientację, a jego zegarek przestawał działać. Wspomnienia o tej postaci pojawiają się niezależnie od siebie w relacjach różnych osób, często takich, które nie miały kontaktu ze sobą. Zdarzały się też incydenty z kompasami. Eksploratorzy mówią, że urządzenia nagle wariowały, wskazując północ w zupełnie inną stronę. Na niektórych nagraniach rejestrowano szumy, dźwięki przypominające jęki lub stukoty, które nie miały żadnego naturalnego źródła. Czy to tylko echo starych instalacji, czy coś więcej? W 1997 roku grupa studentów geologii przeprowadzała badania w pobliżu Soboń. Podczas jednej z nocy część grupy uciekła z namiotu, twierdząc, że ziemia pulsowała, a w oddali słyszeli coś, co przypominało ciężkie maszyny pracujące pod ziemią. Władze uznały to za halucynacje wywołane zmęczeniem. Czy jednak na pewno? Do dziś niektórzy eksploratorzy mówią o słyszalnym buczeniu pod ziemi, dźwięku, którego źródła nie da się zlokalizować, a który ustaje dopiero, gdy opuści się teren kompleksów. Góry Sowie żyją. I to nie tylko w sensie geologicznym, one mają swój własny rytm, swoje tajemnice i może także swoich strażników. Czy to echo przeszłości, zbiorowa wyobraźnia, a może coś więcej? Tego nie dowiemy się nigdy, ale jedno jest pewne, z każdym krokiem w głąb tych lasów, w każdej ciszy rozbrzmiewają głosy tych, którzy już dawno zamilkli. I to właśnie one czynią to miejsce jednym z najbardziej niepokojących na mapie Polski. Dziś Góry Sowie nie są już tajemniczym pustkowiem, do którego dostęp mają tylko nieliczni. Stały się miejscem intensywnej eksploracji, turystyki i badań. Kompleksy Osówka, Rzeczka i Włodarz są udostępnione dla zwiedzających, przyciągając zarówno pasjonatów historii, jak i zwykłych turystów, którzy chcą na własne oczy zobaczyć podziemia, o których krążą mroczne opowieści. Przewodnicy oprowadzają po wilgotnych tunelach, pokazując fragmenty niedokończonych korytarzy, betonowe hale, ślady po instalacjach. Choć wiele zostało odkryte, jeszcze więcej pozostaje zamknięte, z powodów bezpieczeństwa, ale i tajemnicy, która wciąż otacza niektóre wejścia i zawalone szyby. Infrastruktura turystyczna stale się rozwija. Powstały ścieżki edukacyjne, tablice informacyjne, a nawet aplikacje mobilne, które prowadzą przez teren projektu Riese. Jednak mimo tej dostępności, Góry Sowie nie zatraciły swojego charakteru. Ich surowy krajobraz, strome zbocza, ciemne lasy, samotne szczyty, wciąż emanuje atmosferą tajemnicy.
Każdy, kto zbacza ze szlaku, może poczuć niepokój i świadomość, że stąpa po ziemi, która widziała zbyt wiele. Góry Sowie weszły też do kultury masowej. Powstają o nich filmy dokumentalne, książki, podcasty. Motyw Riese i podziemnych tajemnic pojawia się w literaturze sensacyjnej, a nawet grach komputerowych. Jedną z najbardziej znanych jest seria Wolfenstein, która inspiruje się nazistowskimi projektami technologicznymi. Na YouTube i w mediach społecznościowych pełno jest kanałów eksploracyjnych, które pokazują nielegalne wejścia, zamknięte fragmenty tuneli, domniemane ślady nieodkrytych kompleksów. Czasem to tylko sensacja, innym razem realna dokumentacja miejsc, które nie figurują na żadnych mapach. Dla wielu Góry Sowie stały się symbolem tego, co wciąż niepoznane. Miejscem, które pokazuje, że nawet we współczesnym zmapowanym świecie są jeszcze białe plamy, przestrzenie milczenia i zapomnienia. Ale to także przestrzeń refleksji. Coraz częściej pojawiają się głosy, by pamiętać o tych, którzy tu cierpieli, robotnikach przymusowych, więźniach, ludziach, którzy zginęli w imię nieludzkich ambicji. Właśnie dlatego przy wejściach do kompleksów pojawiają się tablice upamiętniające ofiary, a niektóre wycieczki mają charakter edukacyjny i etyczny, przypominając, że to nie tylko atrakcja turystyczna, ale także świadectwo ludzkiej tragedii. Góry Sowie stają się więc miejscem spotkania dwóch światów, przeszłości i teraźniejszości. Dla jednych to fascynujący obiekt badań, dla innych przestroga. Niezależnie od perspektywy, niosą jedno ważne przesłanie: historia nigdy nie milknie całkowicie. Czasem wystarczy zejść ze ścieżki, spojrzeć w ciemność tunelu i wsłuchać się w echo, które wraca. Może to tylko wiatr. A może nie. Góry Sowie to miejsce, gdzie przeszłość nie chce odejść w zapomnienie. Gdzie każdy metr skały i każda opuszczona sztolnia wciąż skrywają coś, czego nie udało się dotąd odkryć. Choć od zakończenia wojny minęły dziesiątki lat, tu nadal czuć ciężar tajemnicy, jakby historia uparcie nie chciała zdradzić wszystkich swoich sekretów. To właśnie dlatego tak wielu ludzi wraca tu raz za razem, jedni w poszukiwaniu sensacji, inni w poszukiwaniu prawdy. Niezależnie od powodu, Góry Sowie wciągają. Pochłaniają uwagę, uruchamiają wyobraźnię i zostawiają w duszy coś nieokreślonego. Jeśli i ty poczułeś ten niepokój, jeśli ten film poruszył w tobie ciekawość, której nie da się już uciszyć, zostaw subskrypcję i daj łapkę w górę. To dla nas znak, że chcesz z nami iść dalej. Bo to dopiero początek. Przed nami kolejne historie, kolejne miejsca i kolejne pytania bez odpowiedzi. Dziękujemy, że byliście z nami do końca. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.